Dzień dobry, witam serdecznie. To króciutki materiał będzie, w którym ja poinformuję Was o tym, że właśnie jest taka możliwość w tej chwili, aby wesprzeć kanał w jakiś sposób. Ja ostatnio podczas materiału o tym mówiłem, że zastanawiam się, co dalej z kanałem Turbulencja. Oczywiście on będzie dalej funkcjonował w takiej formie, jak był, ale może jakieś dodatkowe elementy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to po kliknięciu na przycisk tutaj na dole pod ekranem, wesprzyj kanał, tam są wszystkie szczegóły. To na chwilę obecną jest taki ogólny zarys, to co mi przyszło do głowy. Ewentualnie to jest powiązane z takim pomysłem, żeby jakieś, nie wiem, loty symulatorowe robić, takie dla wąskiej grupy osób, ale to wszystko w tej chwili jest nowe i ewentualnie będzie podlegać zmianom. Ja też wspominałem, że być może na przykład takie bardzo zaawansowane materiały odnośnie szkoleń do zdobycia licencji pilota mógłbym robić. No zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Oczywiście wtedy część z tych materiałów chyba byłaby tylko dla wspierających. To też jest jakiś pomysł. Ja myślę, że gdzieś tutaj pod tym materiałem w komentarzach coś ktoś podpowie. Ewentualnie zapraszam do dyskusji na fanpage'u Turbulencji. Pozdrawiam serdecznie.